W czasach globalizacji ostatnich dekad skupialiśmy się raczej na szybko zmieniających się trendach i innowacjach, a wszystko to, co stare, bagatelizowaliśmy i wyrzucaliśmy na przysłowiowy śmietnik historii. Nieubłagany upływ czasu sprawiał, że wiele trendów, o których rozprawiano na konferencjach i które kiedyś były bardzo modne, dziś zostały zapomniane. I to wszystko podczas gdy materialne dziedzictwo ludzkości w postaci prastarych budowli stanowi nie tylko cenny dowód na to, jaką drogę przeszła ludzkość, ale także cenny element współczesnej rzeczywistości budujący tożsamość państw i stanowiąc jedno z głównych filarów światowej turystyki. Przyjrzyjmy się zatem jednym z najstarszych zabytków globu, tym znanym i mniej znanym. Co stanowi o potencjale ekonomicznym turystycznych zabytków? Czy wiek faktycznie ma znaczenie? Jak można zbudować markę bez spektakularnych stanowisk archeologicznych? O tym wszystkim przekonacie się w dzisiejszym materiale. Jesteście gotowi? Ahoj, jedziemy! No i witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Święta Wielkiej Nocy i tym razem temat bardziej refleksyjny. Porozmawiamy o zabytkach i o biznesie turystycznym. Ale zanim do tego przejdziemy, zanim przejdziemy do głównego tematu dzisiejszego odcinka, będę wdzięczny za subskrypcję kanału, dołączenie do profilu Gospodarczych Mórz i Lądów na LinkedIn, a także do grona patronów na Patronite. Tu bardzo dziękuję wspierającym i wszystkim tym, którzy w ostatnich tygodniach postawili mi kawę. No, dziękuję również partnerom kanału, a są nimi: Partnerem kanału jest Trademark Partners. Zarejestruj swój znak towarowy w Azji, link pod komentarzem. I Kongres Intermodal in Poland 2025, gdzie w czerwcu na Zamku Biskupim w Janowie Podlaskim spotyka się cała branża intermodalna z Polski i Europy Środkowej. Zapraszamy i Ciebie. Dobrym punktem do rozpoczęcia naszej podróży po starożytnych zabytkach jest jedna z najważniejszych kolebek cywilizacji, mianowicie dorzecze i delta rzeki Nilu. Ta potężna rzeka wytworzyła dwie potężne cywilizacje, egipską i kuszycką, które to cywilizacje pozostawiły po sobie liczne zabytkowe budowle. Egipt i Sudan, w których znajdują się pozostałości tych niegdyś potężnych krajów, cechują się jednak zgoła odmienną dynamiką turystyczną i wykorzystywaniem tych swoich zabytków, tych, które pozostały na ich terytoriach. Obecny Sudan pełen jest śladów dawnego państwa Kusz, które po konsolidacji w XI wieku przed Chrystusem wyrosło na równorzędnego rywala Egiptu i który to nawet w pewnym momencie podbiło. Okres ten, nazywany dynastią nubijską, trwał od około 100 lat i nawet po jego zakończeniu państwo przetrwało jeszcze aż do IV wieku naszej ery, IV wieku po Chrystusie. Wiek panowania nad Egiptem zaowocował powstaniem w kraju całych kompleksów piramid Meroe, Wiele było tych kompleksów piramid Meroe i aż do dziś właśnie w Sudanie znajduje się najwięcej na świecie takich piramid, od 200 do 250, co stanowi prawie dwukrotność wszystkich 138 dokładnie położonych w Egipcie. Mimo tego faktu obecności i tego, że przetrwało tak wiele z tych piramid oraz mimo promowanej przez Ministerstwo Informacji narracji, jakoby część z nich była w istocie aż o 2000 lat starsza od egipskich, no ta informacja nie do końca znalazła do tej pory potwierdzenie, to są te piramidy dla przeciętnego turysty praktycznie nieznane. Dlaczego? Jednym z powodów może być sam kształt budowli, które choć na tamte czasy pewnie mogły robić wrażenie, nie są porównywalne z rozmachem Sfinksa czy Doliny Królów. Jeśli interesuje Państwa fenomen skali, to zapraszam do obejrzenia ostatniego materiału o wielkich projektach. Jednak jak się Państwo z tego materiału przekonacie, skala samego zabytku też nie ma aż tak wielkiego znaczenia w przypadku nowoczesnych budowli. Za główny powód obojętności, jaki budzą sudańskie piramidy, możemy uznać lata niestabilności samego Sudanu i późniejsze zaniedbania. Sudan od niepodległości przez niemal cały XX wiek znajdował się w stanie wojny domowej, która poskutkowała ostatecznie secesją Sudanu Południowego. Mimo iż działania zbrojne w zasadzie nigdy nie zbliżyły się do terenów atrakcyjnych dla potencjalnych turystów, no to już sam fakt, że takie działania się toczyły, wystarczył, by tych turystów skutecznie odstraszyć. Nawet po zakończeniu wojny problemem pozostawała osoba prezydenta Omara al-Bashira, oskarżonego o wspieranie islamskiego terroryzmu. A więc sankcje i restrykcyjna polityka wizowa to wszystko sprawiło, że zaprzepaszczono potencjał turystyczny tych zabytków i tuż przed obaleniem al-Bashira w 2018 roku kraj ten, mowa o Sudanie, odwiedziło zaledwie 700 tysięcy turystów. Nawet po zmianie władzy nie mogło dojść do rozwoju tego sektora w wyniku wybuchu pandemii COVID-19 oraz kolejnego konfliktu wewnętrznego. Przypadek Sudanu nie jest odosobniony i ilustruje problemy turystyki historycznej w państwach Bliskiego Wschodu i Afryki, wskazując na podstawowe ograniczenia potencjału, które wynikają z czynników politycznych. Sąsiedni Egipt tymczasem wskazuje, jaki potencjał drzemie w turystyce historycznej i jak istotna dla jej rozwoju jest minimalna choćby stabilność. Państwo to posiada prawdziwe bogactwo starożytnych budowli stanowiących jedne z najbardziej rozpoznawalnych destynacji turystycznych świata. No, z pewnością potraficie Państwo wymienić te atrakcje turystyczne Egiptu, takie jak chociażby piramidy. Szczególną atrakcją jest zespół zabytków w Gizie, który generuje większy ruch turystyczny niż jakikolwiek inny zabytek egipski. Kompleks w Gizie obejmuje trzy piramidy. Piramidę Cheopsa lub Wielką Piramidę, a także piramidę Chefrena i piramidę Mykerinosa oraz słynnego Sfinksa.
Szczególne wrażenie robi Wielka Piramida, najstarsza z tych budowli, zbudowana około 2600 lat przed Chrystusem, proszę Państwa, tak jest. Ta budząca podziw konstrukcja przez 3800 lat była najwyższą budowlą wzniesioną przez człowieka o wysokości 140 metrów. Budowa jedynego zachowanego spośród 7 cudów starożytnego świata wymagała pracy 100 tysięcy osób przez 20 lat i przeniesienia aż 2 300 000 dużych bloków piaskowca o łącznej wadze 6 milionów ton. Tutaj możemy zobaczyć na załączonym obrazku, jak to wyglądało. Dzisiaj to może nie robi wielkiego wrażenia, no ale kiedyś 100 tysięcy ludzi przez 20 lat musiało to budować. Rozmach i kunszt budowniczych są doceniane także dziś przez miliony turystów. W 2023 roku było ich aż prawie 15 milionów, dokładnie 14 milionów 900 tysięcy, co uczyniło z tego sektora jedną z najważniejszych gałęzi gospodarki w Egipcie. Centrum Badań i Studiów Ekonomicznych i Finansowych na Uniwersytecie Kairskim oceniło, że filar ten odpowiada za 12,8% gospodarki, jest głównym źródłem dochodów z wymiany walut oraz stanowi średnio 33% eksportu usług i około 17% całkowitego eksportu Egiptu. A wszystko to możliwe mimo faktu, że w ciągu ostatniej dekady Egipt przechodził przecież jeden humanitarny kryzys za drugim. Ale władze, no, mimo wielu budzących kontrowersje ruchów, nie popełniają jednak błędu al-Bashira dotyczącego turystyki i swobody wizytujących z zagranicy, do których podchodzi liberalnie, starając się minimalizować skutki problemów wewnętrznych na percepcję państwa, która mogłaby potencjalnie doprowadzić do tąpnięcia ruchu turystycznego, a tego Egipt by nie chciał, bo stał się ikoną ruchu turystycznego, czy właściwie te zabytki, które znajdują się na jego terytorium. Większymi swobodami w porównaniu z innymi zawodami w Egipcie cechują się chociażby przewodnicy turystyczni, którzy na mocy orzeczeń sądowych mają prawo do tworzenia własnej rady reprezentującej interesy niezależnie od rządu. No, proszę Państwa, to chyba jest taki kraj, w którym <laughs> przewodnicy turystyczni są wyjątkowo mocni. Jeżeli szukamy takich krajów, no to jednym z nich jest, jak się okazuje, Egipt. Pomimo gospodarczych problemów państwa, projekty związane z rozwojem turystyki zyskiwały finansowanie i priorytetowy status. Przykład stanowi fakt ciągłego finansowania projektu odnowy liczącej 4600 lat piramidy Dżosera, najstarszej w Egipcie. Rządzący zdają sobie jednak sprawę, kiedy powinni się z owych projektów wycofywać. W 2024 roku pojawiły się kontrowersyjne plany ponownego położenia granitowej okładziny na piramidzie Mykerinosa, najmniejszej z tych trzech wielkich piramid, co miało uczynić ją bardziej atrakcyjną i fotogeniczną. Ale ta renowacja spotkała się z uniwersalną krytyką historyków oraz UNESCO i z kosztownego planu szybko się wycofano, jeszcze zanim wezbrało oburzenie opinii publicznej. Wydarzenie to wskazało na wagę percepcji międzynarodowej w ocenie zabytków i minimum pozytywnego wizerunku, polityczny pragmatyzm oraz stabilność, jak się okazuje, wystarczą, by Egipt z turystyki do tych pamiątek starożytności czerpał niesamowite profity. Jakie są jednak inne potrzebne składniki sukcesu? Nad tym możemy się teraz zastanowić na przykładzie włosko-maltańskich megalitów i korzyści, jakie wynikają z lokalizacji. Mając na uwadze kryterium stabilności, należy się przyjrzeć innym właśnie obiektom i uwarunkowaniom. Kompleks w Gizie oprócz swojej skali miał jedną ogromną zaletę nad resztą i przewagę nad resztą tego typu budowli w kraju, mianowicie swoją lokalizację, bo leżał tuż obok stołecznego Kairu, czyniąc z tego powodu obowiązkowy punkt każdej wycieczki. Po prostu łatwo było do tych piramid z Kairu dojechać. Podobny atut cechują neolityczne budowle Malty i Sardynii, które swoim wiekiem i lokalizacją nadrabiają to, że są nieco mniejsze i nie są tak spektakularne. Na długo przed czasami Imperium Rzymskiego na terenach tych wysp, czyli Malty i Sardynii, starożytne cywilizacje pozostawiały grobowce, dolmeny i świątynie, z których najstarsze świątynie na Malcie już zaczęły pojawiać się 3600 lat przed Chrystusem. Najstarsze nuragi, bo tak się nazywały te świątynie, czyli kopce grobowe pozostawione przez Nuragijczyków, datowane są na XV wiek przed Chrystusem. Mowa tutaj o tych grobowcach, o tych nuragach sardyńskich. Tutaj możemy zobaczyć na obrazku, proszę Państwa, serdecznie zapraszam, to nuragi, specyficzna architektura występująca na Sardynii, widzimy to na obrazku. Są one zatem jednymi z najstarszych budowli świata, różniącymi się od tradycyjnej architektury starożytnej kojarzonej z Włochami. Nuragi, które urozmaicają krajobraz i wyróżniają wyspę na tle reszty Półwyspu Apenińskiego. Na Sardynii znajduje się aż 10 tysięcy tego typu obiektów, co w połączeniu z małą powierzchnią wyspy sprawia, że są one doskonale ulokowane. W przypadku Malty jest ich znacznie mniej, bo około 20. Przy czym z racji tego, że mówimy o najmniejszym państwie Unii Europejskiej, to również są łatwo dostępne i szybko można do nich dojechać, bo są oddalone od siebie w niewielkiej odległości. Te zabytki przyczyniają się do turystycznego sukcesu obu regionów. W 2023 roku turyści zagraniczni wydali na Sardynii, proszę Państwa, 1 667 000 000 euro, czyli o 50% więcej niż w 2019 roku, a w ostatnim roku przed pandemią przybyło ich tam prawie 3,5 miliona. Liczba turystów przyjazdowych na Maltę wzrosła o prawie 20% w 2024 roku w porównaniu z rokiem poprzednim, osiągając około 3,6 Miliona. No, wiele ludzi lata na Maltę, są nawet chyba bezpośrednie połączenia z Polski, a nie wiem, czy wszyscy <laughs> dlatego, że akurat chcą zobaczyć te grobowce. No ale my przeskoczmy teraz na Wyspy Brytyjskie, podczas gdy w przypadku Sardynii ciężko jest ocenić wartość turystyczną poszczególnych zabytków z powodu ich wysokiej koncentracji i dużej liczby, jak w przypadku podobnego typu budowli, to na Wyspach Brytyjskich bardzo łatwo można określić, jaki pojedynczy zabytek wiedzie prym. I jest to mityczne Stonehenge, którego najstarsze elementy pochodzą sprzed około 5000 lat z okresu późnego neolitu. Stonehenge jest nie tylko fascynującym obiektem z perspektywy antropologicznej, ale równie ciekawym przypadkiem z zakresu turystyki. Liczba osób odwiedzających Stonehenge wzrosła o 36% w 2023 roku, wynosząc 1 300 000 osób, a przed pandemią zabytek generował aż 23,5 miliona funtów zysku rocznie. Kamienny krąg był zatem, Stonehenge, czyli kamienny krąg był zatem 23. najczęściej odwiedzanym kręgiem, atrakcją turystyczną w Wielkiej Brytanii i w skali globalnego turyzmu jednym z najchętniej odwiedzanych zabytków świata. Jednocześnie nie był to ani największy, ani najstarszy kompleks megalitów w tym kraju. Stanowisko Avebury, mimo podobnej lokalizacji oraz większej skali, odwiedziło w 2024 roku około 4 razy mniej turystów, bo tylko 300 tysięcy, a najstarsze cmentarzysko na wyspach w pobliżu Dorchester nie jest popularnym miejscem turystycznym. O wyjątkowym sukcesie turystycznym Stonehenge w porównaniu do innych budowli tego typu nie zdecydował zatem ani jego wiek, ani lokalizacja w pobliżu Salisbury, ani konkretna skala, lecz tajemnica, jaką budowla ta przez wiele lat była owiana, czy legenda, jaka została wokół niej wykreowana. W przeciwieństwie do piramid, przez długi czas zamysł budowniczych struktury pozostawał tajemnicą, która nurtowała archeologów i historyków, podobnie jak proces budowy struktury przez mniej zaawansowanych technologicznie starożytnych Brytów. Największe z kamieni kręgu mają po 4 metry wysokości, osiągając wagę nawet 30 ton, a ich skrupulatne ustawienie stanowiło wówczas naprawdę nie lada osiągnięcie. Aura, estetyka oraz liczne spekulacje i mity, legendy, które narosły wokół Stonehenge przez wieki, sprawiły, że właśnie ten obiekt zyskał sobie takie uznanie i tak wielu turystów chce go oglądać. Zadajmy sobie pytanie, czy wiek ma znaczenie, aby się jednak o tym przekonać, że aura, jej subiektywna wartość nie musi wcale wynikać z wieku, przenieśmy się z Wysp Brytyjskich za ocean. I tak oto za Atlantykiem piętrzą się Andy, w których kiedyś zrodziło się potężne imperium Inków. I to właśnie ta cywilizacja na wysokości blisko 2,5 tysiąca metrów nad poziomem morza stworzyła Machu Picchu, czyli najlepiej zachowane obecnie miasto tej cywilizacji. Mimo że miasto jest jednym z najstarszych zabytków obu Ameryk, jego wiek w kontekście międzynarodowym wcale nie jest aż tak imponujący i wcale nie szokuje, bowiem zostało wzniesione w XV wieku po Chrystusie, a więc 100 lat po Uniwersytecie Jagiellońskim. Tu pozdrawiamy wszystkich studentów i absolwentów. No jednak porównując obie budowle, można odnieść zgoła odmienne wrażenie. Porównując Uniwersytet Jagielloński i Machu Picchu. Paradoksalnie nieprzyjazna geografia i izolacja potęgują poczucie obcowania z reliktem zupełnie obcej i zaginionej cywilizacji, no, czego chyba nie odczuwamy, kiedy znajdujemy się na przykład na Wawelu. Mamy, oglądając Machu Picchu, wrażenie, że odkrywamy zupełnie nowe horyzonty na nieprzyjaznym terenie i to samo uczucie towarzyszyło licznym konkwistadorom, którzy przybyli na tę ziemię. Wartość materialna tego doświadczenia jest niezwykle cennym motorem turystyki. Te położone w sercu Andów zrujnowane miasto mimo swej niedostępności pozostaje najchętniej odwiedzanym zabytkiem Ameryki Południowej. Aż 1 600 000 osób rocznie odwiedza Machu Picchu, co generuje nie tylko około 40 milionów dolarów z wycieczek i biletów, lecz także według mierników UNESCO ma ogromną wartość jako element soft power i w ten sposób wpływa na peruwiańską gospodarkę i obraz kraju. Turystyka stanowi, proszę Państwa, około 10% krajowego PKB Peru i generuje ponad 20 miliardów 900 milionów dolarów. Co ciekawe, mimo bycia najchętniej odwiedzanym zabytkiem Ameryki Południowej, nie można w 100% stwierdzić, że potencjał najlepiej zachowanego miasta inkaskiego został w pełni wykorzystany. Do tej konkluzji skłania zestawienie bezpośrednich dochodów zabytkowego miasta z mniej znanym na skalę światową, choć nie mniej ważnym archeologicznie kompleksem Mesa Verde w Ameryce Północnej. To skalne miasta, niegdyś zamieszkane przez przodków ludności Pueblo, stanowią unikalny przykład architektury rdzennych mieszkańców Stanów, liczącej od 700 do ponad 1400 lat. Tutaj widzimy kompleks skalny Mesa Verde. Podobnie jak Machu Picchu, indiańskie ruiny pozostają oddalone od dwóch dużych centrów ludnościowych, leżąc w samym środku południowego zachodu Stanów Zjednoczonych w stanie Colorado. Według raportu Parku Narodowego, którego ruiny stanowią jedną z głównych atrakcji, ponad pół miliona osób odwiedzających Park Narodowy Mesa Verde, dokładnie Park Mesa Verde odwiedziło 505 194 osoby, Wydało w 2023 roku 59,5 miliona dolarów na przepustki i aktywności w pobliżu parku. Przebicie zysków przy jednocześnie znacznie mniejszej liczbie odwiedzających możliwe jest dzięki zwróceniu uwagi na większe dochody Amerykanów. No po prostu to jest bogatsze społeczeństwo, więc więcej za to płaci, ale także lepsze dostosowanie oferty pod specyficznego odbiorcę krajowego, który jest zainteresowany ludami pierwotnymi. Proszę Państwa, i teraz Europa, i teraz Troja, czyli turyzm oparty na legendzie. Oba aspekty, marketingowy i wizerunkowy, oba te aspekty łączy w sobie Troja. Miasto Imperium Hetytów, której najwcześniejsze fundamenty położono już w XXI wieku, tak, XXI wiek przed Chrystusem, proszę Państwa, brzmi to surrealistycznie. No w każdym razie zapisało się to na stałe w kolektywnej pamięci dzięki epokowym dziełom Homera. Trudno tu zresztą mówić o dziełach, bo to zdaje się, że on był gawędziarzem i to przetrwało w formie mówionej. Ilion w każdym razie jako główne miejsce wojny trojańskiej stało się miastem o podobnie legendarnym statusie co Atlantyda i Eldorado i podobnie przez długi czas myślano, że stanowi to raczej metaforę, jakiś wymysł artystyczny, ale historia odkrycia Troi jest równie mocno owiana legendą i przygodą, co sama budowla, bo oto bowiem wbrew twierdzeniom ówczesnych badaczy niemiecki archeolog amator Heinrich Schliemann od lat dziecięcych miał obsesję po prostu Troi, był zafascynowany dziełami Homera i rozpoczął wykopaliska sfinansowane z własnych środków i co się okazało? I okazało się, proszę Państwa, że nie tylko odnalazł miasto, ale i mityczny skarb króla Priama, jak go błędnie określano. Odkrycie Troi w 1873 roku przypadło na prawdziwą gorączkę archeologiczną i zajmowało pierwsze strony gazet ponownie, proszę Państwa, rozbudzając zainteresowanie antykiem. To była prawdziwa sensacja tamtych czasów. Ruiny wielokrotnie pojawiały się w popkulturze, w tym w kinowym mega hicie z 2004 roku, który na całym świecie zarobił pół miliarda dolarów, 497 milionów dolarów. No, tam zagrały takie gwiazdy jak Brad Pitt, zdaje się chyba Parysa zagrał Brad Pitt, Orlando Bloom czy Diane Kruger. No, szum, który przez stulecia narastał wokół Troi, w istocie ukrył fakt, iż nie jest to bynajmniej tak imponująca budowla, jak można się spodziewać. No i byłem tam swego czasu i Państwa, byłem zaskoczony, że tyle było po prostu zamieszania o taką niewielką budowlę, tak jakby ktoś na jakimś osiedlu zbudował jakąś hydrofornię. Niemalże <laughs> coś takiego by się wtedy wyklarowało. Z miasta oddalonego od głównych ośrodków turystycznych i wielkich miast o kilka godzin ostały się raptem fragmenty muru i fundamenty i studnie.
lecz tyle wystarczyło, żeby rozkręcić miejscową turystykę. Tutaj, proszę Państwa, możemy zobaczyć ruiny Troi. Zapraszam serdecznie w tym okresie przedświątecznym. Mimo że w Turcji znajdują się znacznie bardziej imponujące i lepiej zachowane obiekty cywilizacji heleńskiej oraz najstarsza konstrukcja wybudowana przez człowieka, świątynia Göbekli Tepe, datowana na 10 tysięcy lat przed Chrystusem, to właśnie Troja dzięki swojemu specyficznemu marketingowi stanowi jeden z najważniejszych punktów w ofertach wycieczkowych przewodników. No nie mówcie mi, że jak jedziecie do Turcji, to nie chcecie zobaczyć Troi. Ruiny pomagają w napędzaniu krajowej turystyki, która przechodzi obecnie swój złoty okres. W 2023 roku przychody z tego sektora zwiększyły się o 20%, osiągając 42 miliardy dolarów, a według formułowanych planów ministerstwa do 2028 roku przychody z turystyki osiągną 100 miliardów dolarów rocznie. No i teraz, proszę Państwa, Polska i prospekt historii, przykład Biskupina. Pomimo upływu dziejów wspomniane kamienne konstrukcje przeszły przez wieki obronną ręką i dalej stanowią namacalne dziedzictwo działalności człowieka, jednak nie wszystkie zabytki miały tyle szczęścia i by to ukazać, warto przywołać przykłady z naszego rodzimego podwórka. Najstarsza osada na terenie Polski, czyli polski Biskupin, ze względu na drewnianą konstrukcję nie zachowała się w swoim pierwotnym kształcie. W wyniku dość przypadkowego zbiegu okoliczności za Wincentego Szwajcera na terenach dzisiejszej gminy Gąsawa udało się wreszcie odnaleźć ślady po tej pradawnej 2700 lat liczącej osadzie. Odkrycie wywołało istną euforię, proszę Państwa, istną furorę, mimo braku rozmachu samego badanego obiektu i od 1933 do 1939 roku wykopaliska i powstałą rekonstrukcję kompleksu zdążyło odwiedzić aż 400 tysięcy osób, w tym wielu obcokrajowców. Do sukcesu tej biskupińskiej turystyki przyczynił się kontekst historyczny i polityczny, bowiem cieszący się zaledwie od kilkunastu lat odzyskaną niepodległością Polacy w dobie gorączki patriotycznej szukali jakichś swoich prasłowiańskich korzeni. W przeciwieństwie do turyzmu, który cechuje Mesa Verde, nie był to jakiś postępujący trend, ale zmiana myślenia na przestrzeni lat i w świadomości Biskupin jawił się jako polskie Pompeje, a jego odkrycie było największym ówczesnym osiągnięciem polskiej archeologii. Promowanie polskich korzeni legitymizowało także młode państwo, zwłaszcza wobec prowadzonej przez III Rzeszę antysłowiańskiej propagandy, że tutaj nic nie było. No to odkryto Biskupin i to był <laughs> najlepszy dowód, że jednak coś tam było. O wadze politycznej tego odkrycia świadczyła także nawet obecność prezydenta drugiej RP, Ignacego Mościckiego w czasie wykopalisk. To możemy tutaj zobaczyć na załączonym obrazku. Widzimy, jak prezydent drugiej RP Ignacy Mościcki w towarzystwie kierownika robót wykopaliskowych profesora Józefa Kostrzewskiego zwiedza osadę biskupińską. Druga wojna światowa i nadejście PRL-u zmieniło priorytety, lecz sama osada, określana już wówczas jako Łużycka, silnie odbiła się świadomości społecznej. Badania postępowała, wraz z nimi prężnie rozwijała się infrastruktura. W 1950 roku powstało muzeum dzięki rekonstruktorowi historykom. Ożył ogród, w którym w istocie został wyobrażony zupełnie na nowo i od podstaw. To podejście do przedstawiania historii i prezentowania zabytków pociągnęło za sobą inne innowacje i pomogło przetrwać trudny okres pandemii COVID-19, bowiem to właśnie Muzeum Biskupińskie było jednym z pierwszych w kraju Europie, które dokonało cyfryzacji zbiorów i wystaw w czasie pandemii. Tak, tak, proszę Państwa. Może już myśleli, że nikt tam nie przyjedzie i że będzie można wystawiać się tylko w internecie i na to się przygotowali, co doprowadziło do cyfryzacji zbiorów i wystaw. No, ciekawy był to ruch. No, w istocie nowy zabytek, jakim jest Biskupin, przyczynił się do rozwoju regionu, przyciągając w 2024 roku 260 tysięcy turystów i generując kilkumilionowe przychody. Choć nie są to liczby, proszę Państwa, porównywane do najbardziej znanych światowych budowli, no to patrząc na przeciwności losu stojące przed muzeum oraz brak występowania spektakularnych struktur, przedsięwzięcie to można uznać za spory sukces. No jak zatem widać, historia przyciąga, to nie ulega wątpliwości, i przyciąga i generuje milionowe i miliardowe zyski, jednak sam wiek w istocie nie wystarcza, bowiem ważniejsze od samej historii jest, co jest ważniejsze od samej historii wieku, jest jej postrzeganie. Tak, tak, to percepcja jest wszystkim. Nie każdy kraj posiada porównywalne do starożytnego Egiptu bogactwo, jednak każdy może zbudować efektywną turystykę czy efektywny turyzm historyczny w oparciu o stabilne warunki, dobrą infrastrukturę, no i stare legendy, no i nowe, które też można wymyślić, jeżeli jest taka potrzeba. O sukcesie przedsięwzięć może decydować genius loci lub moment dziejowy, jednak bez odpowiedniej pracy, stabilnych warunków, rozwoju rozsądnego zarządzania i promocji, uzyskanie korzyści z rosnącego turyzmu historycznego staje się niemożliwe. No, proszę Państwa, wcale niewykluczone, że w niedalekiej przyszłości atrakcjami turystycznymi staną się miejsca, obok których dziś przechodzimy na przykład zupełnie obojętnie. Tego nie można wykluczyć. Zatem trzeba wyciągnąć podstawową lekcję z historii, że to się po prostu może zdarzać. Proszę Państwa, jeśli się podobało, To prośba o subskrypcję, łapkę w górę. Ten kanał wymaga waszego wsparcia. Możecie wesprzeć mnie na Patronite, będę za to bardzo wdzięczny. Także postawić mi kawę lub dołączyć do profilu Gospodarczych Mórz i Lądów na LinkedIn. Bardzo dziękuję wszystkim wspierającym, bardzo dziękuję partnerom, dziękuję Państwu. Wesołych świąt Wielkiej Nocy, bo to był odcinek wielkanocny. Na dziś to wszystko. Cześć! Partnerem kanału jest Trademark Partners. Zarejestruj swój znak towarowy w Azji. Link pod komentarzem. I Kongres Intermodal in Poland 2025, gdzie w czerwcu na Zamku Biskupim w Janowie Podlaskim spotyka się cała branża intermodalna z Polski i Europy Środkowej. Zapraszamy i Ciebie.